Inspirujące i podnoszące świadomość, bo o to cały czas nam chodzi, żeby sobie pewne rzeczy uświadamiać, bo wtedy możemy jakby z nich korzystać, tak? I możemy jakoś nimi też zarządzać. Dopóki sobie nie uświadamiamy czegoś, <clears throat> nawet popatrz, co się dzieje, nawet dopóki sobie nie uświadamiasz swoich talentów, swojego potencjału, jakby, to on się nie uruchamia, tak? Bo nie jesteś jego świadoma. To jest tak jak w fizyce kwantowej są takie doświadczenia, które mówią, że właśnie i dlatego to jest takie prawo, które działa, że to, na czym skupiasz uwagę, rośnie, bo zaobserwowano, że cząsteczki, które miały swojego obserwatora, zaczęły się poruszać, tak? <laughs> I inaczej właśnie, inaczej zachowywać jakby, no nie wiem, czy to jest dobre słowo. I tak jest w naszym życiu. To, na co zwracasz uwagę, to, co dostrzegasz, to po prostu jakby aktywujesz w swoim życiu. Jeśli dostrzegasz dobre rzeczy, czy odczuwasz wdzięczność, to aktywujesz wdzięczność w swoim życiu i tych powodów do wdzięczności jest coraz więcej, bo ty masz większą zdolność do obserwowania powodów do wdzięczności. To jest takie proste, a tak mało ludzi to wie i robi. I bardzo często nieświadomie, ciągle narzekając, czy ciągle dopatrując się dziury w całym i ciągle odczuwając jakieś winy i żale, właśnie <clears throat> jest tego więcej w naszym życiu, bo w ogóle tak nasze myśli tak działają, że do myśli doklejają się im podobne kolejne myśli, jak kula śnieżna. Czyli jeśli dzisiaj rano wstałaś i coś poszło, nie wiem, do kogoś poczułaś żal, to zaraz do tego żalu będzie się doklejać jakiś kolejny żal i kolejny żal i kolejny żal. Więc dopóki nie jesteśmy tego świadome, to po prostu to się samo dzieje i myślimy, że to nasz los, nie? Jak mówi Karol Gustaw Jung. Dzień dobry, widzę, że jest Marysia, widzę, że jest Małgosia. Kochane, jak miło. Przede mną jest znów nieustanna kawa z Bogiem, bo jakoś, <laughs> nie wiem, jakoś jest. <laughs> Więc znowu sobie może jakiś fragmencik otworzymy. I zobaczymy, co dzisiaj wybrzmi. A już 9 listopada zapraszam na wspólne spotkanie takie online w aplikacji Zoom, <clears throat> gdzie będziemy się widzieć, słyszeć i będziemy sobie rozmawiać właśnie na te tematy. Spotkanie jest dla czytelniczek, Ale też nie tylko, dla wszystkich właściwie. Natomiast jeśli masz moje książki, to będę Cię prosić wręcz, żebyś wzięła udział w tym spotkaniu, żebyś coś powiedziała. Nie chodzi o reklamę książek, tylko o te tematy, które poruszamy, tak, które poruszają książki, bo te tematy są tematami, o których trzeba więcej rozmawiać właśnie. I Renatka dołączyła. Cześć, kochane, jak ja lubię, jak jesteście. Dobrze, to otworzę. <clears throat> Tak, żeby nie było wyrwane z kontekstu. No dobrze, taki fragment mi się otworzył. Taki jeden akapit przeczytam. <clears throat> Ciągle doświadczam cudów niepojętych, gdy w trudnych okolicznościach przywołuje mi się w pamięci, w moich myślach. <clears throat> Aha, bo do czego nawiązuję? Tak, ciągle doświadczam cudów niepojętych, gdy w trudnych okolicznościach przywołuję w pamięci w swoich myślach, odpuszczam i mówię: Jezu, Ty się tym zajmij. I ja dziękuję za tę sytuację, a Ty się tym <laughs> zajmij. Najczęściej natychmiast dochodzi do jej rozwiązania. Może błahy to będzie przykład, ale chcę, by był z normalnego życia codziennego. Byłam ostatnio w urzędzie skarbowym i zawsze mnie to będzie fascynować, dosłownie tak było. Byłam ostatnio w urzędzie skarbowym złożyć jakieś tam oświadczenie. Dosłownie miało być to kilka minut. Okazało się, że są jakieś problemy w papierach, których nawet nie umiałam zrozumieć, a tym bardziej opisać, co dopiero rozwiązać. Pierwsza myśl, no nie, teraz spędzę tu godziny, nie wiem, o co chodzi, co mi grozi, jak z tego wybrnąć i tak dalej, i tym podobne. Jednak natychmiast otrząsnęłam się z tych myśli, przywołałam ten fragment i podziękowałam w myślach za tę sytuację. Fragment mam na myśli z Pisma Świętego, w każdym położeniu dziękujcie. To jest moje odkrycie. <clears throat> Nie znałam wcześniej tego przesłania, tego fragmentu. W każdym położeniu dziękujcie. Często my ludzie właśnie w różnym trudnym położeniu mamy pretensje, żal, modlimy się, nie wierzymy, że i tak dalej, martwimy się, a po prostu jak zaczniemy to stosować, praktykować, w każdym położeniu dziękujcie. Jestem w trudnej sytuacji, dziękuję Ci, Panie Boże, dziękuję Ci, Panie Boże, <laughs> dziękuję Ci, Panie Boże. To po prostu się dzieją cuda niepojęte. Więc jednak natychmiast otrząsnęłam się z tych myśli, przywołałam ten fragment i podziękowałam w myślach za tę sytuację. Dosłownie natychmiast. Urzędnik ze swojej dobrej woli zadzwonił do kogoś, ktoś coś odpowiedział, poradził i moje oświadczenie w ułamku sekundy było załatwione. Panie Boże, Twoje dzieła są wspaniałe. Dziękuję. Tak było.
I to nie jest jedna sytuacja. Takich sytuacji mam całe mnóstwo, w których właśnie odkąd zaczęłam praktykować to, co Pismo Święte mówi. W każdym, to święty Paweł chyba mówi, w każdym położeniu dziękujcie. To po prostu doświadczam cudów niepojętych. I dzielę się tym w książce, żeby każdy tego doświadczał, bo może jest więcej ludzi, którzy nie znają tego fragmentu, którzy, a może go znają, ale nie wzięli do siebie w sensie praktykowania go, bo jest wiele takich, wiecie, jak ja nieraz sobie pomyślę, Boże, przecież od dziecka ile się nasłuchałam o tych różnych sytuacjach i tych fragmentów z Pisma Świętego. Niektóre to są takie aż wyklepane, ale nie wiem, dlaczego pozostawiamy to w teorii, zamiast przekładać to na praktykę. Dlaczego to pozostaje naszą taką teorią? Tak, o, przesłanie na dziś z Pisma Świętego. Dobra, przeczytałam, posłuchałam, przyszłam do domu i wracam do swojego, nie? A nie, dlaczego tego nie stosuję, nie praktykuję w codziennych moich życiach? Przecież to jest właśnie po to, żeby to przekładać na naszą codzienność, do naszego życia. To jest po to, to są wskazówki. Kochane, co o tym myślicie? Co o tym myślicie? Czy wierzycie, że ta sytuacja rozwiązała się dlatego, że ja jakby odpuściłam i zaufałam i podziękowałam za nią? Oczywiście nie mam dowodów, bo nie wiem, jakby się potoczyła, gdyby było inaczej, ale już tyle razy doświadczyłam w swoim życiu, że właśnie nie idąc w stronę zamartwiania się, tylko odwracając umysł w stronę wdzięczności, tak, i ufania, jakby okoliczności się magicznie zaczynają zmieniać. I to przecież cały czas Pan Jezus nam mówi. Zadbam o ciebie, zaufaj mi. Nie? Nie spadnie ci włos z głowy. Spójrz na ptaki. Spójrz na lilie. Nie? <clears throat> Dbam o nie. To jak ile bardziej zadbam o ciebie. Nie? Ale wiem, że łatwo się mówi, a trudniej jest praktykować zaufanie i właśnie to dziękowanie w każdych okolicznościach, bo nie jesteśmy do tego nauczeni. Nie jesteśmy tego nauczeni. Jeśli martwiła się twoja mama, jeśli martwiła się twoja babcia, jeśli cały czas tworzyły czarne scenariusze i martwiły się, bo wiecie, my jesteśmy pokoleniem i powojennym, pokomunistycznym, w ogóle pokryzysowym, popandemicznym i tak dalej. Trudno jest, jeśli mamy zapisane wręcz w sobie, w podświadomości, że trzeba się martwić, że trzeba dbać, że trzeba, wiecie, martwić się w sensie kontrolować, no po prostu, wiecie co chcę powiedzieć, bo chcę szybko, to jak chcę szybko, to język nie nadąża. <laughs> To trudno, bo może być to puścić, nie? Ale nasze mamy, nasze babcie nie miały takiej wiedzy, chociaż przecież Pismo Święte pewnie może czytały, ale może, wiecie, <clears throat> właśnie nie było tego przekładania w praktykę. Nie? Więc no mam nadzieję, że ten fragment, że czujesz się zainspirowana i wręcz nawet mam nadzieję, że czujesz lekkość, że jest ci lżej. Jeśli jesteś w trudnej może sytuacji, to że właśnie poczułaś ulgę. Wow, to ja może nie muszę. Nie, to ja może nie muszę tak wszystkiego kontrolować, tak wszystkiego wiedzieć, co będzie jutro, pojutrze. Nie? Może mogę mieć marzenia, wizję, tak, dążyć do czegoś, ale może nie muszę brać ciężaru na swoje barki, czy mi wyjdzie, czy nie wyjdzie, a mogę po prostu puścić się, <laughs> że tak się wyrażę, i zaufać, nie? Oczywiście troszczyć się. W książce jest bardzo dogłębnie, myślę, opisane, na czym polega różnica pomiędzy martwieniem się a troską. Więc no, jeśli już czytacie, to już może wiecie, co miałam na myśli. Kochane, chcę Wam jeszcze raz podziękować za to, że jesteście, że codziennie widzę, że codziennie, regularnie się włączacie. Nie chcę przedłużać, żeby to nie było też uciążliwe, bo czas jest dla wszystkich cenny, ale też nie ma potrzeby, bo ważne, żeby to była taka zajawka do przemyśleń na dziś i też do odczucia tej <clears throat> radości, tej ulgi, radości, bo wiara wzrosła. Także mam nadzieję, że właśnie to odczuwacie. Napiszcie proszę w komentarzu, co o tym myślicie i będziemy kończyć. Kto się odważy zostawić komentarz?
Marysia pisze. Tak, Dorotko, to prawda. Gdyby nie to całkowite zaufanie Bogu, nie podołałabym tym sytuacjom, w których stawia mnie Pan Bóg. No. Pięknie napisałaś, dziękuję. <clears throat> Więc kochane, 9 listopada w aplikacji Zoom, ale jeszcze link do tej aplikacji będzie podany, jak się wydarzenie rozpocznie, ale też mogę Wam przekazać, jak będziecie chcieć wziąć udział. Zapraszam, będzie mi bardzo miło, jak weźmiemy udział wszystkie w tej dyskusji właśnie, która będzie transmitowana na mojego fanpage'a. Także jest okazja do wyjścia ze strefy komfortu. <laughs> O tym było wczoraj, <laughs> o pokonywaniu oporu. <laughs> To jest ta szansa, o której było wczoraj. Dobra, dziękuję, że jesteście, kochane serce dla nas wszystkich. Dobrego, cudnego dnia, błogosławionego. Pa. <laughs>